Cześć wszystkim, z tej strony Ewelina. Dzisiaj przychodzę do Was z domku Przymaja, z naszej agroturystyki, z mojej takiej perełki, z, to jest takie marzenie, które ja sobie spełniłam. I chciałabym Was tutaj ugościć z tej perspektywy. Tutaj jesteśmy akurat w sypialni. Z tyłu na ścianie mamy takie piękne kwiatuszki, piękne obrazy, zdjęcia takie, które zamówiłam bodajże na Allegro. Przychodzę do Was z takim krótkim w sumie filmikiem. Chciałabym porozmawiać na kilka tematów, które mi się nasunęły ostatnimi czasy i też chciałabym Wam pokazać, co kupiłam wczoraj. Oczywiście będąc w Pepco, pojechałam tylko po kapcie dla syna, bo dziwnym trafem bardzo szybko stopy mu rosną i kupiłam kilka rzeczy. <laughs> Wbrew pozorom nie jest tutaj tak dużo rzeczy, po prostu duże kartony. I teraz tak, napiję się łyczka kawki, bo bardzo jestem spragniona tej kawy. Kubeczek też z Pepco oczywiście. Kupiłam chyba w Krotoszynie? Chyba w Krotoszynie. Pycha kawa, nie mogłam się doczekać tego pierwszego łyka, bo tak przyszłam tutaj do domku, bo dzisiaj mamy gościa i e, troszkę musiałam ogarnąć. Jeszcze zostało mi e, umycie podłogi, wszędzie podłóg i będę stąd wychodzić. Ale korzystając z okazji, że tutaj jestem, bardzo lubię tu przebywać. Praktycznie ostatnio mam mało czasu na to, bo jesteśmy chorzy z synem już od dwóch tygodni. Mamy teraz um, kolejny tydzień, będziemy w domu siedzieć. Niestety syn do przedszkola przez trzy, kolejny trzeci tydzień nie pójdzie, nad czym bardzo oboje ubolewamy, bo jak nam się przyzwyczaił e, do chodzenia do przedszkola, to nas znowu kolejna e, choroba dopadła. I no niestety musimy jeszcze ten antybiotyk dobrać do końca, wybrać i... O, mamy sikorkę na e, płocie przy orzechu, super. <laughs> Mm. Także no niestety choróbska teraz krążą i e, nie unikniemy tego. A chciałabym Wam pokazać tutaj wczorajsze moje zakupy z Pepco. Mam tutaj paragon.
Kupiłam przepiękne dwie takie poszewki. Ona z jednej strony jest taka, to jest taki me-, meszek aksamit, coś ala aksamit, tak? Yy, materiał poliester, ale jest taki właśnie meszkowaty, misiowaty. Ma fajną taką złotą, ob, ob, tutaj ob, obszyta jest na złoto i ma bardzo ładny wzór. Były trzy ostatnie w Pepco, ja wzięłam dwie i sobie tak u, urozmaicę mój salon, bo to będzie do salonu. Więcej jakichś tam szaleństw nie będę kupować, i bo znowu zostanę w ogóle posądzona o zakupoholizm, gdzie to mnie tak rozbawiło ostatnio, że jestem zakupoholiczką, jak pokazywałam e, z Temu e, haul taki zakupowy, gdzie tak naprawdę kupiłam tylko rzeczy potrzebne do agroturystyki. Słuchajcie, jak się rozkręcacie, robicie swój biznes, to zawsze, zawsze musicie włożyć w to jakieś pieniądze. I to nie jest zakupoholizm. Słuchajcie, <laughs> co mnie tak naprawdę rozbawiło i poruszyło trochę, no bo po pierwsze, wydaję swoje pieniądze. Nikogo to nie powinno w ogóle interesować, czy ja jestem zakupoholiczką, nawet jeżeli jestem zakupoholiczką, to to, to jest moje. To, to jest, to będę wydawać pieniądze na terapię. Ludzie, naprawdę zawsze, wiecie co, i to jest zabawne, że ja nie jestem osobą, która jest gdzieś tam rozpoznawalna. O, chyba mój mąż pojechał, bo właśnie czekamy na niego. Nie jestem roz-, osobą rozpoznawalną. Nie nakręcam filmu, nie kręcę filmów jakichś nie wiadomo jakich. Chciałabym się tak właśnie raz na jakiś czas z ludźmi podzielić tym, co się u mnie dzieje, ale zawsze znajdzie się osoba, która ci dobije taką szpilę i ja naprawdę podziwiam. Po mnie to spływa częściowo, ale gdzieś tam trochę może i rusza, bo naprawdę ludzie w dzisiejszych czasach potrafią nieźle dogryźć. Dobrze, że ja jeszcze jestem w miarę tak e, słabym, słabym, e, jak to się mówi, uczestnikiem YouTube'a, że tak to ujmę i, i że większy, większy hejt na mnie jakiś nie siada, bo e, po co to? Po co to? Po prostu e, tak samo jeszcze e, taką dygresję um, tutaj chciałabym dodać, że dodałam zdjęcie na Instagrama z moim synem i z takim orłem u, e, u mojej cioci, która też ma agroturystykę, i chciałam to jakoś tak fajnie zaakcentować, żeby ludzie zobaczyli, jak jest duży, że jest duży ten orzeł, bo mój syn też jest duży, a że, żeby widzieli, że jakie ludzie mają talenty i tak dalej, i tak dalej. Zupełnie niepotrzebnie chyba wstawiałam zdjęcie obok, w sensie razem z synem. Mogłam samego orła sfotografować, ale tak może ktoś nie miałby takiego rozpoznania, takiej wizualizacji, żeby wiedział, jak to coś wygląda, ta rzeźba. I też zaczęły się śmieszne jakieś komentarze dziwne i usunęłam. Usunęłam to zdjęcie. Wiem, że raz zdjęcie, które zostało wrzucone do internetu, to i gdzieś na pewno jeszcze będzie, ale usunęłam do świętego spokoju. Jak będę dodawać zdjęcia z synem, nad czym często się zastanawiam, to będę dodawać tylko i wyłącznie chyba, z, nie wiem, nie będę go pokazywać, o, po prostu, bo nie wiem, <laughs> ludzie są naprawdę śmieszni, dziwni, ale nie o tym. I te poszewki, właśnie miałam mówić, widzicie, jak się rozgadałam, poszewka jedna kosztowała piętnaście złotych. Także dużo, niedużo. Kupiłam e, trzy pojemniki, takie plastikowe i cena ich była dwanaście złotych, czyli cztery złote za jeden pojemnik. Bo dziwnym trafem e, giną nam gdzieś te pojemniki, rozpływają się, nie mogę znaleźć, a jak robię jakieś tam żarełko, to też często potrzebuję takiego pojemnika. No i nigdzie nie mogę znaleźć, nie wiem, co się dzieje. Chyba duchy. Kolejną rzeczą, którą kupiłam w Pepco wczoraj, są takie kieliszki. I cena ich, to jest cztery. Cena ich jest siedemnaście złotych. To powiem Wam, że naprawdę e, bardzo przystępna cena. Fajne te kieliszki właśnie tutaj do agroturystyki, gdyż chciałabym, aby ludzie, może nie tyle, że rozpowszechniać alkoholizm i tak dalej, ale mogą przyjeżdżać tutaj oczywiście w ramach relaksu, może jakieś pary, które chcą spędzić ze sobą romantyczne chwile, e, i także jakaś lampka szampana, czy tam lampka wina. E, no gdzieś to trzeba wypić. No a też nie, co, w szklankach mają pić? No nie, no nie bardzo. Dlatego chciałabym też, aby to tak jakoś ładnie było e, elegancko podane i żeby to elegancko wyglądało. Bardzo ładne te kieliszeczki są. Zobaczcie, pokażę tutaj przykładowo tego jednego. Taką ma tutaj stopkę. O. I może jednego wyciągnę. siedemnaście złotych to bardzo fajna cena. Ja dostałam od gości moich pierwszych, pierwszych, e, pierwszych zaklepanych. O, taki kieliszek. Bardzo ładny, bardzo mi się podoba. E, ciężki, masywny, właśnie o to chodzi. Dostałam piękne dwa kielichy e, i ostatnio niestety przy myciu jednego strzaskałam.
Na takich czarnych stop, stópkach, nóżkach, o, było. No i niestety jednego strzaskałam, został jeden, a z jednego to średnio pić, więc y, dokupiłam jeszcze cztery w Pepco. I ostatnią rzeczą, którą kupiłam dla mojego syna, kapcie zostały już w domu. Kapcie kosztowały, zaraz Wam powiem, yy, kapcie dwadzieścia pięć złotych, na licencji takie z myszką Miki granatowe. Yy, a na święta, ostatnią rzeczą, którą kupuję na święta, bo mamy z tamtego roku pełno ozdób i tak dalej, yy, ale nie mogłam się powstrzymać, gdy zobaczyłam to. Zobaczcie, taki chłopczyk, yy, który jest, ma taki jakby śnieżek na sobie, ośnieżony, śliczną ma czapeczkę, no przepiękny jest i ma tutaj taką kulę śnieżną bodajże. Zobaczcie, jakie ma piękne ubranko. <laughs> Uroczy jest. Tutaj to się oczywiście włącza. Kula się świeci. W nocy to pewnie daje mega efekt. Zobaczcie, takie, no cudo. No po prostu jeszcze jest dziewczynka. W wersji dla dziewczynki, dziewczynka, nie wiem, ale po prostu no nie mogłam się powstrzymać. I cena tego, powiem Wam, jest dwadzieścia pięć złotych. Tak, i takie coś postawię mu e, na, e, u niego na komodzie. Ja już kupowałam, tak w tamtym roku, w tym roku kupiłam na święta takiego jakiegoś zajączka, jeszcze mu teraz kupiłam na jesień takiego jeżyka, także jakby nie przesadzam z kupowaniem, nie jestem zakupoholiczką. <laughs> Ehm, nie przesadzam z ozdabianiem, bo wiem, że tych ozdób to, to później tylko jest zbieracz kurzu. Jakiś tam staram się jeden, dwa akcenty na każdą porę, powiedzmy roku, czy tam na święta, coś mu tam urozmaicić w, w domku. Też ym, na Halloween kupiłam w Action takie, yy, takie naklejki na okno. Ja to sobie... Dobra, na razie nie będę tego chować, nie będę tego tutaj hałasować. Yy, co Wam chciałam jeszcze powiedzieć? Oprócz tego, oprócz tych zakupów, to to właśnie, że oczywiście serdecznie zapraszam e, tutaj do mojej agroturystyki, do naszej agroturystyki. Moje marzenie czeka na Was otworem. <laughs> Czekam na Was z otwartymi rękami, rękoma. Jak do tej pory trafiam samych wspaniałych gości. Miałam e, parę taką e, Troszkę starsi ludzie ode mnie. Z Holandii przyjechali tutaj. Porozmawiałam sobie z nimi, wspaniali ludzie, pogadałam. Zaprosili mnie na kawę tutaj do siebie. Ja też piekłam bułeczki drożdżowe, więc przyniosłam im kilka. Także naprawdę miałam też pary z dziećmi. Miałam też tych dwóch pierwszych moich gości, to właśnie z polecenia od cioci, których serdecznie pozdrawiam. O ile jeżeli mnie oglądają, też z nimi super sobie porozmawiałam. Ornitolodzy, tak, opowiadali mi o swoim hobby, o, o tym, jak spędzają wolny czas, że od dwudziestu lat jeżdżą właśnie po agroturystykach, że naprawdę w Polsce mamy piękne tereny, które możemy zwiedzać i fakt faktem, że świat stoi dla nas otworem, więc kto chce, gdzie chce i jak chce, tam sobie spędza czas. Ale uważam, że bardzo ważną rzeczą jest też poznać swój kraj. Zobaczyć tutaj nasze, może skromne, ale nasze, tak, progi. Chciałabym jeszcze coś powiedzieć, właśnie znowu mi wyleciała ta myśl. A, jeszcze odnośnie, e, skaczę tak z tematu na temat, ale właśnie chciałabym też powiedzieć o tym, że ktoś mi zarzucił, że kupuję szajs, może nie tyle, że szajs, ale jakieś takie, no byle co, z Chin i tak dalej. Wiecie co? I też chciałabym się do tego odnieść, bo jeżeli będzie mnie stać na to, aby kupić sobie firmowe rzeczy, aby kupić sobie powiedzmy coś, co w galerii będzie kosztowało sto złotych, a ja mogę to kupić za dziesięć złotych, praktycznie to samo, już tak abstrahuję, po prostu sobie wymyślam ceny, no ale mm, zdroworozsądkowo nie, nie jestem osobą, która jest w tym momencie w stanie wydać pieniądze jakieś większe. Robię to najmniejszym kosztem, jak tylko mogę, bo chcę, żeby to, co mam tutaj, może jakościowo nie będzie jakoś yy, super, ale te oryginalne rzeczy też się psują. I też się bardzo często... Moja mama kupiła odkurzacz Philipsa i nawet nie był sprawny przez rok. Więc wiecie, no nie tłumaczę się, po prostu chciałabym, żeby każdy uszanował to, co ja robię. Ja nikogo też nie krytykuję. Jeżeli jesteście, macie takie możliwości, kupujcie to, co chcecie. Kupujcie i pokazujcie to, co chcecie.
Ktoś opowiedział kiedyś o moim e, poczuciu dziwnym humoru. Gdzieś tam był jakiś w sensie, że a, wydaje ci się, że jesteś taka zabawna. Nie, nie wydaje mi się. Ja jestem, bo ja się sama ze sobą dobrze czuję. Ja jestem zabawna dla siebie. A jeżeli dla kogoś nie, no to trudno. No nikt tutaj, ja, wiele ludzi to powtarza, nikt ciebie tutaj nie trzyma, nikt ci tego nie każe oglądać, to jest twój wolny wybór, jesteś wolnym człowiekiem i rób to, co uważasz, rób to, co ci e, daje szczęście, radość i nie zamykaj się na dobro. Wczoraj to napisałam mojej koleżance, ona jeżeli mnie ogląda, to będzie wiedziała, o co chodzi. Nie zamykajcie się na dobro i bierzcie wszystko i nie dziwcie się, nie bądźcie w szoku, że coś dobrego do Was przychodzi i e, nie bójcie się tego, dziękujcie za to, bo to jest też bardzo ważne. Dziękujcie za to. E, jeżeli ktoś Wam powie jakiś komplement, o nie, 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 to nie ja, nie, nie, to ja nie jestem tak fajna. Miałam tak? Już tak nie robię. Powiem, dzięki. <laughs> Nie mówię, że wiem, <laughs> bo to już pod narcyzm by trochę podchodziło, ale po prostu dziękuję. Widzicie moją tylko głowę. Dobra. <clears throat> Rozgadałam się. Połączyłam trochę, połączyłam trochę zakupów z takimi moimi refleksjami życiowymi, z którymi chciałam się, którymi chciałam się z Wami podzielić, bo jak, aha, jeszcze też właśnie napisałam kiedyś Joeyowi, temu Joeyowi Rivalowi, um, o którym kiedyś y, robiłam taki wywiad, powiedzmy, z którym. On wydał niedawno, jak śledzicie mnie, gdzieś tam moi znajomi wiedzą, on wydał, pff, oczywiście jeżeli patrzą na moje <laughs> stories na Instagramie i tak dalej, i tak dalej, łyk kawy. Wydał ostatnio ósmego listopada, w dniu urodzin mojego chrześniaka, kolejny singiel, powiedzmy, że no singiel, utwór w, w kooperacji, kolaboracji, <laughs> jakoś tak, z, we współpracy, o, z taką panią. Nie będę mówić, kto to jest, bo nie pamiętam. Polubiłam ją na Instagramie, w sensie polubiłam, obserwowałam ją i ma, jest bardzo um, utalentowana, mi się wydaje też. Ładny ma głos i właśnie jeżeli macie ochotę, wejdźcie sobie i zobaczcie właśnie Odyssey, Odyssey in Fire, Joeyrival ze współpracy z, nie wiem, nie pamiętam, przepraszam. Mogę Wam wrzucić w, w opisie. O co mi chodzi? On napisał, aha, bo to jest ogólnie, zresztą sobie zobaczycie, to są dwa różne głosy, dwa różne typy mm, muzyczne, że tak powiem. I jest taki trochę kontrast między nimi, jeżeli chodzi o głosy, ale no ogólnie moim zdaniem fajnie to wyszło. No i napisałam, podzieliłam się oczywiście z Joeyem swoją opinią. On e, powie, no aha, napisałam, że, e, że tak, że, że fajnie to wyszło, że ona ma bardzo ładny głos, e, bardzo mi się podoba, no i jego głos już znam, tak, więc no wiadomo, że, że skoro go słucham, no to, to mi się jego głos podoba. E, I on napisał mi, że e, ludzie, którzy lubią ten typ muzyki, będą oczywiście, e, będą oczywiście go słuchać. Jeżeli nie lubią, to, to on ma swoją muzykę cały czas dla nich, tak? Czyli tą taką standardową, bo ja mówię, że fajnie, że eksperymentuje, że testuje, że właśnie się rozwija. Nie idzie cały czas klapkami zamkniętymi w jednym kierunku, tylko widzę, że w różnych stronach jakby próbuje siebie, tak? I napisałam, aha, i że i wiadomo, że komuś się to może nie podobać, komuś się może podobać. Ja mu napisałam, że jeżeli tobie się to podoba i ciebie to bawi i ty lubisz to robić i sprawia ci to ogromną radość, to to rób, bo krytyka zawsze będzie, tylko żeby z tej krytyki wyciągać to, co najlepsze, tak? Czyli tę konstruktywną krytykę, a tą taką krytykę, którą ludzie piszą, bo piszą, no to po prostu trzeba gdzieś tam wyrzucia, wyrzucać z głowy, bo to jest zupełnie niepotrzebne. Jeżeli ty się czujesz dobrze i to, co robisz, sprawia ci radość, to to rób. Bo najgorsze jest to, jak ktoś zaczyna cię podcinać skrzydła i nie ma tej motywacji takiej. Właśnie to wtedy samemu trzeba się motywować. I samemu trzeba się nakręcać, że to jest moje i ja to chcę robić. Ja to chcę robić, ja to chcę pokazywać, ja to chcę kupować. Wszystko w tym temacie. Ja chcę się spotykać z tymi osobami, ja chcę spędzać czas z tym kimś, a jeżeli się komuś coś nie podoba, no to, to na pewno nie można jakby sugerować się narzuconymi opiniami. O, narzuconymi. Bo nikt nikomu nic nie może zarzucić i narzucić. Dobra. Masakra. <laughs> Może ja powinnam w tym kierunku pójść. Okej, ludzie kochani moi, ja kończę, bo muszę tutaj jeszcze podłogę umyć. Między piętnastą a szesnastą będę miała gościa. Um, upiekłam właśnie te owsiane ciasteczka. Nie wiem, czy wspominałam na początku, czy nie. Przyniosłam tutaj panu cztery, takie dosyć spore.
Na spróbowanie oczywiście muszę powiedzieć, że są z cukrem, z masłem i tak dalej, i tak dalej. Powiedzieć, co jest w składzie, żeby się tutaj nikt nie poczuł urażony, czy też nie miał jakiejś, nie wiem, przyjemności później. Będzie chciał, to zje, nie będzie chciał, to zostawi albo wyrzuci. Może ktoś skorzysta, może jakieś ptaszki. Nieważne. Właśnie o to mi chodzi, żeby czuć się jak u, u siebie w domu. Na luzie tutaj. No. Aha, jeszcze powiem, że moja babcia była bardzo osobą taką, właśnie ta babcia, która mieszkała tutaj, gościnną. Oj, przepraszam, zatyka mnie. Ojeju. Była osobą gościnną i zawsze, kto ją zna, to wie, że stół u niej również był zastawiony po prostu i wciskała każdemu wszystko. I ja częściowo chcę jej tradycję tutaj zachować, nie że będę komuś coś wciskać, tylko po prostu wiem, że ona by też zaraz zaczęła każdego tutaj częstować, więc ja taki chociaż mały, mały, mały pierwiastek jej osobowości tutaj chcę też podtrzymywać, kontynuować. Dobra, trzymajcie się wszyscy ciepło. Do zobaczenia, bo się rozgadam, już mnie kolana bolą od tutaj kucania. <laughs> Trzymajcie się, buziaki, do usłyszenia. I bądźcie zdrowi. Pa!